Siemanko widzowie, witam was na dzisiejszym pierwszym poradniku moim. Jak pobrać darmową grę ze Steama. Więc wchodzimy sobie w Google albo Chrome. Google Chrome. Wpisujemy Steam Tools. Klikamy w tą pierwszą zakładkę taką. I należy mieć antywirusa, bo nie wiem, czy to pójdzie, jeżeli wasz komputer to zrobi. Klikamy zdobądź to teraz, po polsku jak macie. I klikamy w tą pierwszą zakładkę i w prawym górnym rogu powinno wam wyskoczyć taki jakby set, syty, setup i exe. I tutaj są te litery. Klikamy w to, potwierdzamy i instalujemy. Gdzie zainstalujemy, na pulpicie wyskoczy nam taka ikonka i klikamy to. I nam powinno wyskoczyć taka jakby ikonka te Steama. Dajemy na prawym, gdzie chcemy po prostu i wchodzimy sobie na SteamDB i wpisuję sobie na przykład Sons of the Forest. Lewym przyciskiem myszy to jakby to zaznaczam to. Zaznaczam tylko ten kod. Ctrl C, znaczy klikamy Ctrl C, wpisujemy sysave.org i tu mamy taką ikonkę Steama różową i musimy w to ten kliknąć. I mamy takie coś i teraz trzymamy Ctrl i dajemy V i wklejamy ten kod i klikamy składać. Powinno nam wyskoczyć takie coś. Klikamy tutaj. Tu tylko takie coś wyskakuje. Klikamy nie jestem robotem. Tu trzeba na przykład jakieś schody zrobić. No nie wiem, jak to zrobić. O! Nie, dobra, to nie to. I klikamy traktorami. Możliwe, że może nam coś wyskoczyć, ale nie wiem. Jak nam potwierdzi, klikamy tutaj, aby kontynuować. Przeniesie nas na kliknij, aby zweryfikować. Klikamy w to. Lepiej, żebyście to pominęli. Czekamy 5 sekund.
Przecież poczekamy 5 sekund albo 10 sekund. Przewijamy na sam dół i mamy tutaj kontynuować. Klikamy w kontynuować i daje nas na następną stronę. Przewiń w dół, aby wygenerować link lub kliknij kontynuuj. Najlepiej, żebyście poszli na sam dół i klikamy wygeneruj kod, link, znaczy link. Czekamy o 10 sekund. Gdzieś poczekaliśmy 10 sekund, klikamy przejść do adresu URL. I jest tutaj taki jakby licznik. Klikamy go, jeżeli się zatrzyma. Jeżeli nie będzie liczyło, to lepiej, żebyście go kliknęliście. I niektóre gry na przykład nie wchodzą, na przykład The Last of Us Part 2 Remaster. Klikamy i w prawym górnym rogu mamy takie coś. Taki kodzik. Dajmy to tu. Wychodzimy z tego. Dajemy bez tego, jakby zaznaczamy bez tego Readme. Dajemy to. Jeżeli niektóre mają więcej, ale ten ma na przykład dwa takie jakby. I ten. Niektóre mają więcej, ale jak jest więcej, to lepiej, żebyście to te dwa pierwsze po prostu, dwa pierwsze. I dajecie to do pulpit i macie to tu, i macie takie dwa. Bierzecie to, trzymacie i dajecie to tutaj kopiuj. Macie tu, piszę wam, że ten, żeby było, to restartujemy Steama. Restartujemy tą ikonkę i nam aktualizuje się Steam. I ta gra kosztuje 300, znaczy nie, 108, nie, 139 zł kosztuje ta gra. Loguje nas. I ta gra kosztuje 139 zł. Wpisujemy Sons of the Forest, a ja nie muszę, bo już tu jest. No i mam to Sons of the Forest. Na przykład kiedyś chciałem no, pobrać sobie na przykład Forza Horizon albo FC24 albo FC25. To mi nieraz wyskakiwał błąd, że konfiguracja zawartości jest niedostępna. I nie wiem, o co szło. Po prostu było pobieranie w kolejce, a jak się klikało, żeby się pobierało, to się tak po prostu jeszcze raz co dawało. No i co, no, ja zainstalowałem tu parę gier, na przykład Beam NG Drive.
Don't Scream, Dying Light i Dying Light 2, FC24, 25, Forza Horizon 4, 5, The Last of Us Part 1, Mortal Kombat komplementarna edycja, Mortal Kombat 10 i Outlast i jeszcze Sons of the Forest. I jeszcze Forest tutaj. No i co, no przepraszam, że nie było tak długo filmów, ale nie wiem, no jak chciałem wrzucić, to mi tak po prostu no po prostu jak wrzucałem filmy, to one się nie wrzucały na kanał po prostu. I teraz to chyba normalnie już jest, bo na telefonie już tak no średnio robię te filmy, ale teraz w następne wakacje, nie w te, tylko w następne, będzie daily, czyli będę robił co dzień filmy o na przykład 16:30. Coś tak czuję. No dzisiaj był ten poradnik taki, a później jest, a po tym poradniku jutro może zagramy w Mortal Kombat 10 albo Fortnite'a. Niedługo też będą streamy, jak dobijemy 100 obserwacji, 100 albo 1000 obserwacji dobijemy, to będę robił live'y. Jak jeszcze nie mam kamerki, ale mam mikrofon. Więc będę gadał, ale nie będzie mojej mordy widać. Ale niedługo będę miał kamerkę. No niedługo będę miał kamerkę. I będziemy mogli na przykład, będą streamy na przykład i będziemy i pokażę moją twarz. Więc dziękuję za obejrzenie tego poradnika i trzymajcie się. No.